Siemaneczko widzowie, witam was na moim kanale i widzowie, dzisiaj jest wyprawa do Kielc i ogólnie widzowie z Kielc zobaczycie 3 filmiki, więc będą pewnie w długim odstępie, chyba że widzowie jedna rzecz się stanie, to wtedy nie będą już. I widzowie, ja sobie już właśnie idę na piechtę. Jezus Marian. Marian, co mnie tak wystraszyłeś? Jeszcze widzowie idę sobie do Biedronki, więc jak wyjdę z Biedry, to się z wami widzę, więc bye! Nie no, żartuję. <laughs> Ale do Biedry idę, tylko jeszcze nie kończę, bo jeszcze nawet przy niej nie jestem. I widzowie, dziękuję wam za 400 subów. Po prostu <clears throat> jestem szczęśliwa. <laughs> Dobra, to nie no, cieszę się, że wbiliście tyle subskryberów. Tylko już nie piszcie. Jezus Maria. Myślałem, że to jakaś osa. Tylko już widzowie nie piszcie komentarzy pod tym shortsem, bo ja wam już nie odpowiadam i nie subskrybuję. Od tej pory, kiedy ten film, o nie, znaczy, czyli od tygodnia, no od tygodnia już nie będę subskrybować, więc widzimy się już na przystaneczku. Bye! Dobra, widzowie, już się widzimy. Tutaj trochę po małych zakupkach, ale to bardzo small. I widzowie, ten odcinek może z 20-15 minut potrwać, bo po prostu skrócę wam to w jakimś... Nie wiem, jak wam to powiedzieć, no skrócę wam to po prostu trochę. Więc widzowie, muszę wam o czymś powiedzieć. Daily będzie od 10 i od 10 filmy będą codziennie aż do końca po prostu maja, no maja. XD, ten, który nie wie, że jest maj, a jest święto 3 maja i majówka XD. Więc dobra widzowie, ja sobie czekam na piękny autobusik. Widzowie, ktoś szedł. Dobra, widzowie, ja sobie czekam teraz na autobus. Sorry, że się nie odzywam, ale po prostu ktoś szedł, a zaraz jest godzina dokładnie 53, więc widzowie, za 9 minut jest autobus. No więc ogólnie widzimy się w basie. Więc widzowie, widzimy się w autobusie.
Bo tam od tego, od tej lubelskiej, od tego osiedla tam jadą sobie i przez to jest korek.
Raz uciekł albo nie
No tak, ja
Ale mi się zawsze
Jedziemy
Przystanek na żądanie. Następny przystanek Staszica. Przystanek na żądanie. Staszica. Przystanek na żądanie. Następny przystanek Słowackiego. Przystanek na żądanie.
Słowackiego.
Siemaneczko widzowie, już jak mogliście wiedzieć, już jestem na peronie, bo już jechałem autobusem, to mieliście urywek takiego tego. I żeby nie było, idę na peron właśnie. Nic nie jedzie, to dobrze, że nic nie dzieje. Teraz we mnie coś przywala, nie no i tak. Więc widzowie, sorry, że tak robię, ale po prostu widzowie, widzimy się w SKM-ce, więc do SKM-ki, bajo, jajo, nie no, ale widzimy się w SKM-ce, bye.
Przystanek Warszawa Rębek. Drzwi otwierają się z lewej strony. Doors open to the left. Następny przystanek. The next stop is Warszawa Wschodnia. Możliwość przesiadki do pociągów i autobusów dalekobieżnych. Warszawa Wschodnia, Warsaw East Station. Convenient change to long distance buses. Drzwi otwierają się z lewej strony. Doors open to the left.
Widzowie, ogólnie widzimy się w pociągu, więc do pociągu, bye.
A to nie jest?
Tak, tak.
No siema widzowie, jakby ja już jestem w Kielcach i widzowie, podróż przeszła całkiem gładko, <laughs> jak po maśle. I ogólnie widzowie, tutaj jest jakiś pomnik autobusu czy czegoś. Co to jest? To ja nie mam zielonego pojęcia. Więc widzowie, jakieś zdjęcie autobusu XD. O, ogórka. A pani to co tutaj ma? Jakieś zakupki XD. Dobra widzowie, więc ogólnie zobaczymy się w PKS-ie, bo zaraz zobaczycie za chwilę, gdzie jedziemy, więc widzimy się w PKS-ie. Dobra widzowie, ja już jestem w Kielcach, siema, siema. Tak wygląda pokój, maj łóżko. I ogólnie widzowie, tak to wygląda szafa. Więc widzowie, ja się z wami żegnam i bajo jajo!